W wieku trzydziestu pięciu lat Paul Gauguin został profesjonalnym artystą. Był niezwykle pewny siebie. Uznał, że w malarstwie odniesie sukces równie szybko jak na giełdzie. Jednakże w październiku tysiąc osiemset osiemdziesiątego czwartego, po dwóch i pół roku bez dochodu, Gauguinowi skończyły się oszczędności. Żona Mette miała dość ubóstwa. Zabrała więc dzieci i przeniosła się do domu matki w Kopenhadze. Gauguin został, by malować dalej.
He had decided to put a type of self-love above all else.
Postanowił wynieść miłość własną i swoją sztukę ponad wszystko inne.
He's made the decision that it's art before all else.
A kiedy już dokonał tego wyboru, pozostał mu wierny do końca życia.
And once he's made that decision, it's a decision that he remains true to for the rest of his life and very much um, characterizes his relations with other people.
Tak wyglądały wszystkie jego relacje. Gauguin to człowiek, który robi to, co chce, a jeśli zrani przy tym innych, trudno.
He is someone who is looking to what it is that he wants to do. And people get hurt in the process. Well, people get hurt in the process.
Droga Mette, stopniowo zahartowałem swoje wrażliwe serce, by zachować siłę psychiczną. Wiesz, że mam w sobie dwa temperamenty, człowieka dzikiego i wrażliwego. Teraz wrażliwy człowiek zniknął, co pozwala temu dzikiemu dążyć do celu bez wahania. Paul. Gauguin już nigdy nie łożył na rodzinę. I choć deklarował wielką miłość do dzieci i przez wiele lat korespondował z żoną, odwiedził ich w Danii raz, a potem nigdy więcej go nie widzieli.